Dobry wieczór, kochani. E, witam Was w ten sobotni wieczór <laughs> jeszcze raz. Długo mnie nie było, ale już jestem. Byłam u kosmetyczki tu i tam. No i przy okazji nakupiłam sobie jeszcze zdrapek takich, no, na wieczorne drapanko. Jak macie ze mną ochotę chwilkę posiedzieć, z owocową, jak widzicie, przeprosiłam się. Zobaczymy, co to będzie. Koralowa. Gruby cash. Co ja tu wzięłam? Czas na premię, szczęśliwa liczba z trzynastką, lucky zdrapka i dwa, dwa razy szybka piłka. No to zaczynamy. Zacznę sobie, no tak jak mam ułożone. Tak jak mam ułożone, nic nie będę przekładać. Później te takie, co się dłużej drapie, <clears throat> to przemieszam. Numer zdrapki jest dwadzieścia pięć. No i trzymajcie kciuki za to, żebym znalazła koniczynkę albo cyfrę, bo już miałam całą odkrytą dawno temu. Lato sobie na szorcie. Była cała pełna za pięć dyszek, no ale już mi się to nie powtórzyło. Po kilka wygranych, zobaczymy, co to będzie. dwadzieścia siedem, trzy, trzydzieści siedem i czternaście, ale i tak ją lubię, bo często coś w niej miałam. Zaczynam. dwadzieścia dwa, trzynaście oboczek, dwadzieścia pięć, no krąży, krąży, koło tej dwudziestki siódemki, dziewięć i trzydzieści trzy. Nic nie z moich, ale wygięta, <clears throat> przepraszam. Jedyneczka, no to za niziutko. No jak ja ją mam trzymać? trzydzieści jeden, dobra, tak. dwanaście, też za nisko. trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. No niestety nie dała ani jednej wygranej, także do pustaczków. Teraz weźmiemy sobie trzynastkę, szczęśliwą liczbę i szukam trzynastki. Numer zdrapki jest piętnaście. Sprawdzam, czy widać wszystkie gry. Aż do samego kotka widać. Dobra, szukam tej trzynastki. Co tu mam? cztery, osiemnaście, osiem, co tu ósemek, dwadzieścia i jest trzynastka. Pięknie. dwadzieścia dwa i mam trzynastkę. To nie będzie pustaczka. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trójeczka. dwanaście, to już mnie denerwują. <laughs> I jest druga trzynastka. Oni wiedzieli, że mnie denerwują tą dwunastką. Mam dwie wygrane. Bardzo się cieszę. Odkrywam pierwszą trzynastkę. dziesięć złotych. Super. Przepięknie. czterdzieści cztery dałam na cały miks. I pięć. No i bardzo ładnie. piętnaście złotych jest. Cieszy mnie to bardzo. H. Jest na piętnaście złotych.
No to do wygranych. Tak, teraz owocowa. Zobaczymy, czy mi już pozwoli ułożyć jakąś linię, czy dalej nie. dwadzieścia pięć i drapię. Mm, żebym nie wjechała w kontrolne. Jest karambo, ok, udało się. I teraz tak ułożę, żeby było widać wszystkie gry. Dobra, zaczynam. Okulary są na nosie. Szukamy. Tu już jest wieczór i dosyć, że słabo widzę to już w ogóle jeszcze w tym świetle. Gruszka. I to mi nie przeszkadza w zdrapaniu. Gruszki mam. Coś troszkę. Jak słyszycie chrupanie, to mój królik. Ja już widzę karambo, które pominęłam. Dobra. Tyle gruszek. Nie ma więcej. Następny owoc, co mi dali? Awokado. Bardzo ładnie. Tu mam od razu dwa. Tu też są dwa. O. Tyle. Fajnie się drapało, ale już nie ma więcej. Teraz arbuz. Jeden tylko. Malutko. Wiśnie. Raz. Tutaj jeszcze są. I tyle. No słabo. Truskawka. Jest. Coś w tej szczęśliwej siódemce się układa. No zobaczymy. Tu mam jeszcze dwie. Tyle. Cytrynka. No to tak, tu, tu. No czwóreczka też zaczyna ładnie wyglądać. Ale czy dadzą pomarańcze? Teraz jeszcze tu i na dole. Trzymajcie kciuki, żeby mi się ułożyła w końcu ta linia. Żeby się odczarowała ta owocowa moja. Kokos. Jest. Jeden tylko. Oj, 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 oj. Co to tak słabo. Brzoskwinka. No to teraz jabłko i borówki poproszę. Brzoskwinka. Nie ma więcej. A dali mi ananasa. Tu jeszcze mam.
I tu jest jeszcze jeden. Tyle. Dobra, symbole się kończą. Jest pomarańczko, nie jest źle. Ale jak przyblokują, to winogronem. Cicho, nie kraczę. Nic nie będę krakać. Niech mi tu nic nie blokują, tylko niech mi dadzą linię. Dobra, tak wygląda. Pomarańczko wydrapałam. Ostatnie trzy owocki. Winogronko nie przyblokowali. Mówiłam, że nie będę krakać. Jest linia. No, owocowa się przeprosiła. Elegancko. Przeprosiła się. Zobaczyła, że przestałam już ją drapać. I się przeprosiła. Poproszę banany. Poproszę banany. No. No to patrzymy, co mi dali. Dali mi figę. No to teraz albo jabłko, albo banan. Figa. Żeby była linia. Jeszcze jedna. Dobra, tyle. I zobaczymy, co będzie na końcu. <laughs> Melon. Na końcu melon, także jedna linia. Więcej nie będzie, ale i tak się cieszę, że się przeprosiła, bo ostatnio nic nie chciała dawać. To jest numer dwudziesty piąty, tu jest jeszcze jeden melon. Czekajcie, ja to wyczyszczę. I odkrywamy tą linię. Co ja tutaj mam w czwóreczce. Zaraz zobaczymy. Dyszka. Pięknie. No cudnie. Myślałam, że będzie zwrot. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Kontrolne Z. To mi się podoba. Do wygranych. Do trzynastki. Teraz, kochani, zrobimy sobie czas na premię. A potem się wezmę za koralową, bo to też trochę drapania. Ale się śpieszę to. Osiemnastka. Szukam klipsa i szukam swojej cyfry. Wcale tak długo mi nie zajęło z tą owocową. trzydzieści jeden, jedenaście, trzydzieści sześć i czternaście. Mhm. No to teraz zobaczmy, co mi dali. Oj, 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 już wjechałam. trzydzieści trzy, trzynaście lustro, dwanaście obok. Już widzicie pierwszą kontrolną, to już jest po zabawie. Yy, kontrolne różne, ale drapiemy do końca. trzydzieści pięć kolejny obok, jedyneczka, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i trójeczka. Kontrolne różne, o, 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 o. Nie ma, nie ma, nie ma. Dwie puste i dwie pełne. Na razie jest po połowie. Teraz sobie wezmę koralową. siedemnaście numer zdrapki. I lecę z koksem. Kapelusz pierwszy. Będę przesuwać. Jest kapelusz.
I tylko jeden. Nie ma więcej. Teraz mam leżak. Jest jakikolwiek leżak? Mm-mm. Nie ma leżaka. Parasol. Tak to mi nie róbcie, że nie ma. Parasol jest tylko jeden, ale chociaż jest. Chociaż jeden. Kotwica. No zobaczcie, też nie ma. Nieładnie. Siedemnastka. Nieładnie. Dalej. Słoneczko. To na dole są dwa. Mam. I to tyle. Teraz mam koło. Jest. Na stówę. No fajnie by było, jakby dali chatkę i deskę. Koło. I jeszcze jest na dole. Mhm. Co tutaj będzie? Jest syrenka. Szukam jej. Tutaj mam. I tu jest jeszcze jedna. Tyle. Sprawdzam jeszcze raz, żebym nie narobiła mijaków. Żółwik. Jest żółwik dwa razy tutaj. Już zaczyna robić skos na dwa tysiące. Mhm. Ale drugi jest <laughs> no, na tysiąc. Dobra. Płetwy są. I tu też oczywiście słynny skosik. Dalej. Małpka. Ciekawe, czy dali. Nie zdążyłam jej zobaczyć. Ale chyba nie dali małpki. Jest małpka, jest. Jest. Siedzi na dyszkę. Albo na cztery. Dobra, dalej. Co ja mam? Ananasa. Jest ananas. Na dole jeszcze jeden. Też na dyszkę. Czekajcie, oczyszczę trochę. Dobra. Następny symbol krab. Mam kraby dwa w jedynce. Mhm. Tu nie ma i do samego dołu już nie ma kraba. Teraz mam wiadereczko i jest. Tu jest jeszcze jedno. Dobrze. I ostatni rządek z symbolami. Jest wulkan, ale widziałam więcej. Tu i tu są jeszcze dwa. Na dyszkę się układają. No to dajcie ten aparat, żeby nie było pustaka, przynajmniej na otarcie łez. Meduza.
Mm, tu jest meduza na dole. Ale jeszcze sprawdzę, czy gdzieś tu nie pływa. Nie. Ośmiorniczki są, ale meduza była tylko jedna. Dobra, co mi tu dali? Kwiatek. Mam tutaj dwa. Mhm. Poproszę arbuz albo palmę. Mhm. Tu już kwiatków nie ma. Ostatnie cztery. Rekin. Mam dwa rekiny. Tak. Czy jeszcze gdzieś tu pływa jakiś rekin? Nie. Nie ma więcej. To co mi teraz dadzą? A dali mi cytrynki. Tutaj, tutaj. No to poproszę tą ośmiorniczkę. Tu jeszcze są. Oho, ho, co oni mi tu robią? Co oni mi tu robią? I dwa symbole do końca. Motylek jest. Jeden tylko był. Co będzie na końcu? Torebka. Także nie posłuchali mnie i wszystko zablokowali. I do widzenia. Jedna tylko torebka była. Zdrapka przegrana. O, czekajcie, niech ja sobie to poskładam. I kontrolne odkryjemy. B, L i co tu jeszcze jest? T. Także do pustaków. Do pustaków. Teraz jeszcze mamy dwa ekspres losy. I zaczniemy sobie szukać symboli. Pustaki na bok. Wygrane są dwie. A nie, przecież ja mam jeszcze jedną zdrapkę. Boże kochany. Co ja robię? Przecież mam jeszcze jedną zdrapkę. Przepraszam Was. Dobra, siedemnaście, gruby cash. Ja już myślałam, że wszystko wydrapałam. Składam pustaki osobno, wygrane osobno, a gruby cash sobie czeka biedny na drugim końcu. Dobra, drapiemy jeszcze gruby cash. Siedemnastka. I szukam portfela i worka. Kochani. No to szukam. Co ja tu znajdę? Albo moją cyfrę oczywiście. szesnaście. No troszkę za nisko. Dwa. Też za nisko. Siedem obok. siedemnaście kolejny. I trzynaście. Nic z tego. Następna.
trzydzieści siedem, ale walą te oboki, masakra. dziewięć, trzydzieści cztery, normalnie nieco bądź, czternaście i trzydzieści dwa. Nic z moich. Dalej trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwanaście, <clears throat> dwadzieścia dwa, piętnaście, tak ładnie wydrapałam. I co mi z tego przyszło? Co ja tu mam? O, czterdzieści mi dali. Nie mam czterdziestek. jedenaście, dziewiętnaście, kolejny obok, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści dziewięć na samym końcu jeszcze dowalili obok. Także sorry, memory, zdrapka przegrana. O, do pustaków. Tak sobie czekała na końcu, tak sobie czekała. Tu mam wygrane dwie, przegrane cztery. I co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Teraz sobie poszukamy, co ja tu sobie wybrałam z aplikacji. Łyczek kawki i lecimy. Sześć symboli, dwa złote. I do góry. Wszyscy wiedzą, wszyscy grają. Co ja będę wam tłumaczyć. Szybka piłka. Dobra, co ja tu mam? Piłka. Raz, dwa, trzy. But. Cztery, pięć, sześć. Już mam dwa złote. Puchar. Siedem, osiem, dziewięć. Naprawdę? Dziewięć? Jeszcze raz. B-, e, piłka. Czekajcie, bo mnie teraz jedna, druga, trzecia. Aż wezmę normalnie zamaluję. Bo ja jestem ślepa, żebym ja coś tu nie nabroiła. Trzy. Bo może jest dziesięć, a ja nie widzę. Weźcie, patrzcie razem ze mną. Trzy piłki. But. Jeden, drugi, trzeci. To jest sześć. Mam więcej butów, ja tu nie widzę. Trzy piłki, trzy buty, sześć. Teraz puchar. Siedem, osiem, ja pierdzielę, dziewięć. Ha, poważnie, poważnie, to poważnie jest dziewięć symboli. Czyli brakło mi tylko jednego symbola, żebym miała tysiąc sto. Symbolu, przepraszam. Bo aż mnie w płucach zabolało.
A jestem po operacji. To już tak Wam powiedziałam prywatnie. Yy, no, tysiąc sto złotych by było. By było. Mnie zatkało. Ale mam dziewięć. Raz, dwa, trzy piłki. But. Raz, dwa, trzy buty. To jest sześć. Puchar siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Dziewięć mam. Ani już w dwie, trzy strony liczę. Szkoda, że nie było tego ostatniego, ale mam pięćdziesiąt złotych. Jak się cieszę za dwa złote. Mm. Wiecznie tych pustaków nadrukują, nadrukują. Patrzcie, jest pięć dych. Ale się cieszę. Do wygranych. Zaraz jadę znowu po nowe <laughs> zdrapki. Dobra. No, ale się cieszę naprawdę. Czekajcie, łyknę sobie kawy. Nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się. Kupuję, składam, kupuję, składam. Wkładam, bo robię dla Was mega fajny odcinek na te pięćset subskrypcji. <sighs> Dobra. Jest pięć dych. Dalej. Drzwi. Muszę powoli, żebym coś tu nie narobiła. Potem będę liczyć. Szukam drzwi. Ja na to mówię drzwi, no safe. Jak tam kto chce. Raz, dwa, trzy monety. I teraz gol. I zaraz będę to liczyć. Gol. Nie ma więcej. Ja już patrzę na piłki, na buty z tamtego normalnie. Już mi się pierniczą te symbole. Dobra, liczymy. Drzwi. Raz, dwa, trzy. Monety. Cztery, pięć, sześć. Gol. Siedem, osiem, dziewięć. <laughs> Dziewięć. Dziewięć, dziewięć, dziewięć. Przepraszam, jak krzyczę, bo się zbliżyłam buzią, bo tutaj skreślam do telefonu. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, czy ja czegoś nie popieprzyłam? Czy ja czegoś nie popieprzyłam w tych symbolach? Drzwi. Raz, dwa, trzy. Monety. Raz, dwa, trzy. To jest sześć. Gol. Siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Dziewięć, aż narysuję dziewiątkę. Normalnie dziewięć jest. O Boże, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, sto złotych w dwóch losach za dwa złote. Czy wy to widzicie? Ja sobie wybieram z aplikacji, składam, składam, składam.
I o Jezu, i nieraz już miałam z wami kreślić, ale myślę, że to nudzi ludzi, sama sobie kreślę i składam teraz do tych kopert, żeby, żeby zrobić jakiś fajny odcinek. Ja pierniczę, mam stówę w dwóch losach. Teraz tu jeszcze raz. Piłka. Raz, dwa, trzy. Teraz będę na te gole tu patrzyła. Raz, dwa, trzy piłki. Buty. Raz, dwa, trzy. To jest sześć. Sześć. Puchar. Raz, dwa, trzy. Nie ma więcej. Byłam o włos od głównej wy- wygranej, jak w jednym, tak w drugim. Ale mam dziewięć i dziewięć. Dwie dziewiątki. Mam sto złotych. sto złotych mam w Ekspres Losach. O matko i córko. O matko i córko, co tu się dzieje? Ja już nie wiem. Ja już nie wiem. Linie też się przeprosiły. Oj, koniczynka moja, tutaj masz być. Mam sto złotych w Ekspres Losach, kochani. Grajcie, kupujcie za te dwa zeta, jak, jak macie aplikację lotto kropka p l, <laughs> no, no lotto kropka p l, tak. Jak macie tą aplikację, co ja, <clears throat> to grajcie, jak kupujecie zdrapki, wybierajcie, grajcie ogólnie. Ja żałuję, że nie nagrywałam wcześniej, to, to byście dużo widzieli, jakie miałam wygrane. Teraz tak, dziesięć złotych mam w owocowej, to jest sto dziesięć i druga dycha jest w tym szczęśliwej trzynastce. sto dwadzieścia złotych, a ja miałam czterdzieści cztery z losami. Już sto dwadzieścia złotych, nie chce mi się, bo mnie głowa boli po całym dniu. Minus czterdzieści cztery. siedemdziesiąt sześć złotych jestem na plusie. siedemdziesiąt sześć złotych. No pięknie. Wspaniały wieczór. Wspaniały wieczór. Tak, zdrapki z żabki będą jutro, na pewno, rano. A to sobie jeszcze pojadę wymienić i jeszcze sobie dokupię Ekspres losów i jeszcze sobie dokupię zdrapek, bo jak mi się jutro będzie nudzić, to nie mogę ruszyć tamtych, które mam poskładane. A mam ich dużo, ale to jest na odcinek specjalny. Kochani, cudownego wieczoru Wam życzę. Niech Wam się tak samo darzy i szczęście jak mi. Widzę, że dobra passa przyszła i mam nadzieję, że będzie trwała jak najdłużej. O, mam stówę. Ha, nie wierzę. Brakło. O włos byłam od jednego symbolu, żebym miała w którymkolwiek główną wygraną te tysiąc sto. Wiecie co, ja lubiłam grać yy, nie w szybką piłkę, tylko to, co było dwa tysiące. Szybka kasa. Nie ma, teraz mi nie dają i nie mam szybkiej kasy. A tam to wolałam. No i krzyżówka fajna, nie? cztery i pół tysiąca, dziesięć, yy, dziesięć tych wyrazów. Nie wiem, czy kupujecie, ale, ale krzyżówkę też lubię wykreślać.
No, napiszcie mi w komentarzach, jestem ile? siedemdziesiąt sześć złotych na plusie. Mega. Mega, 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 mega. Oby tak było zawsze. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym z wami kreśliła ekspres losy. Bo ja gram we wszystko, ale nie wszystko mogę tu pokazać. To się możecie domyślić. Bo po prostu no to nie jest na, na, na ten kanał. To nie jest na ten kanał, to po pierwsze, a po drugie to jest w Polsce zabronione prawdopodobnie. Jeszcze muszę dzwonić i się dowiadywać na infolinie, czy tak naprawdę jest. No. Miłego wieczoru, kochani, ściskam Was, trzymam za Was kciuki i kupujcie ekspres losy, kupujcie zdrapki, grajcie w lotto. Przepraszam Was za mój brudny palec zdrapania. No i buziaczki, kochani. Do zobaczenia jutro. Jutro rano do kawusi zrobimy sobie zdrapki z żabki. Pa, pa. Do jutra. Pa.